Cześć, dzisiaj tygodniowy news, trochę w spartańskich warunkach, ale za tydzień wracamy już do normy. Pierwszym artykułem jest artykuł na temat Epic Game w wyprzedaży do dziewięćdziesięciu procent. Cały artykuł tu macie przedstawiony. Z tym artykułem zostawiam was sam na sam, żebyście sobie zobaczyli, bo tu macie przykładowe gry, które warto kupić w Epic Game. Zdaniem redaktora tego artykułu. To tylko taka wspominka. Bardziej chcę się skupić na drugim artykule. Zdaniem dyrektora Stadii, streamerzy powinni płacić za możliwość streamowania gier. Halo, przecież streamerzy kupują te gry, jak zwykli użytkownicy. Po pierwsze. Po drugie, czasem, no dobra, czasem dostają od jakiegoś tam studia, dewelopera grę, by ją pokazać. No właśnie, wpływają na sprzedaż tych gier, na rozpowszechnienie się tych roz-, y, zainteresowanie wzrasta, chętniej gracze kupują dane gry. I, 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 czy, i to chyba jest duża wartość dla firm. Nie wiadomo, jakby wyglądały sytuacja z klasykami gier takich jak Fortnite, Overwatch czy Get Rocket, żeby nie streamerzy, czy Apex. No właśnie. Ale wiecie, na tym świecie nie brakuje wariatów. Tą sugestią zostawię ten temat, przechodzę do trzeciego. Tu jest króciutki artykuł na temat języków, jakie będą dostępne w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Z tym artykułem was też zostawię, sami sobie zobaczcie, oblukajcie, przeczytajcie, przeanalizujcie to sobie, jak was to interesuje. Ale to jest tylko taki pretekst, żeby wam przekazać pewną informację. Tak, zakupiłem sobie Cyberpunka w preorderze. Będę w niego grał, ale czy będą z tego odcinki? Zasubskrybuj mój kanał Zedzol Game, się przekonasz, bo od listopada ogólnie tam będzie się więcej działo. Takim myślę, że już od dziesiątego listopada ruszy ostro z kopyta ten kanał. A dlaczego dziesiątego listopada? Dla znajomych tematem, którzy grają, dla wielu graczy, wiedzą, jaka to jest premiera, jakiej gry, którą już też posiadam. Dostałem ją, jak zakupiłem procesor, w dniu premiery dostanę aktywację.
I myślę, że w nią sobie na początku pogramy. Bardziej chcę w nią grać na streamach, streamować. Zastanawiam się nad Twitchem, ale to myślę, że jeszcze trochę czasu upłynie. Się przygotowuję, żeby mieć fajną jakość na live'ach. Już wiem, że przy streamie, przy streamowaniu z komputera mogę ją uzyskać. Daje radę mój komputer, internet. Chcę popracować nad jakością kamerki jeszcze, ale to myślę, że też wszystko będzie, bo już mam sprzęcik wybrany. Dobra, i teraz tak. Chcę powiedzieć parę słów, dlaczego zdecydowałem się grać w Cyberpunka. Ze względu na unikalność tej gry, nowe mechaniki w tej grze, możliwość upgrade'owania postaci, całe wielkie miasto, to robi wrażenie. Mój komputer wiem, że podoła. I co mi się podoba w tej grze? Że to Polacy, Polacy rodacy zrobili. Jak jest się graczem, to jest obowiązkowa pozycja. Nie ma innej opcji. Tak. Dla Polaka. Moim zdaniem. I podoba mi się ta, ta szczegółowość tej gry. Mianowicie na przykład oglądałem film na temat samochodów. Tam nawet dźwięki nagrywali realistycznie, żeby były realistycznych samochodów, żeby wprowadzić do gry. Z kabiny inaczej silnik słychać, z nadmaski inaczej słychać silnik, nagrali to. Jak jest otwarta maska, inaczej słychać silnik. Rury wydechową nagrali. Naprawdę przyłożyli się do tego. Dlatego tym bardziej mnie to ciekawi, może być to niezłe arcydzieło ta gra. Więc już się jaram, nie mogę się doczekać dziewiętnastego. Mhm. Więc zasubskrybujcie mój kanał, tak jak mówiłem, Zedzol Game, bo może tam się dziać sporo. Mhm. I to chyba na tyle, żeby nie przedłużać tego odcinka. Na razie, cześć, pa, trzymajcie się i napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie na temat tego, że streamerzy powinni płacić za gry. Bo wy, wy, wywiązała się niezła burza w internecie na ten temat. Dyskusja. Na razie, cześć, pa.